W 107. rocznicę obrony Lwowa mieszkańcy Zabrza zebrali się pod Krzyżem Pamięci i obeliskiem z ziemią z cmentarza Orląt Lwowskich oraz Katynia, by wspólnie uczcić pamięć bohaterów.
To jest dzień, w którym się spotykają kresowianie, ci, którzy jeszcze w Zabrzu mieszkają, żeby z jednej strony uczcić pamięć Orląt Lwowskich, ale z drugiej strony, żeby po prostu powspominać, spotkać się i przeżyć kilka fajnych chwil.
Należę do tego Towarzystwa Przyjaciół Lwowa i Kresów Wschodnich. Zaraziłam się poprzez moją koleżankę, która właśnie tam miała rodzinkę na Kresach i ona właśnie mnie tak wciągnęła w te tematy, ale tak ogólnie to ja znałam z dzieciństwa te sprawy, bo mój dziadzio dużo o tym opowiadał. Zaraziłam się i jestem i trwam do dzisiaj. Fajnie by było, jakby troszkę młodych ludzi więcej było, no ale jednak pamiętamy my, szczególnie właśnie starsi.
To ma dla mnie wielki wydźwięk, zarówno osobisty, jak i patriotyczny. Mój tato pracował we Lwowie w straży pożarnej przed wojną i jako strażak brał udział w obchodach rocznicy obrony Lwowa na cmentarzu Łyczakowskim. Stąd takie szczególnie mi serce bije, kiedy tutaj w czasie uroczystości, które organizujemy, jest sztandar Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu.
To są bardzo dla nas ważne uroczystości i jak z tego jak widzę na przełomie kilku ostatnich lat, co roku jest więcej osób na tych uroczystościach. Staramy się poszerzać grono osób, które tutaj przychodzą. Staramy się przede wszystkim skupiać osoby, które pochodzą z Kresów lub są potomkami osób pochodzących z Kresów. No i dla tych osób staramy się organizować uroczystości, imprezy, wykłady, prelekcje.
Warto czcić pamięć tych, którzy walczyli w obronie naszej ojczyzny.